Wodorost pochodzący ponoć z Ameryki, który odznacza się takim łakomstwem i tak szybkim rozwojem, że gdyby go nie wytępiano, zapchałby sobą wszystkie rzeki, stawy i jeziora na świecie, zagarnąłby każdy cal ziemi wilgotnej, pochłonąłby wszystek węgiel z powietrza, zdusiłby wszystkie inne wodorosty. Nie przez zawiść, złość lub brak poszanowania cudzych praw, ale tak sobie, z wrodzonego popędu. Nawrócony. Nawrócony. Na prośbę wielu słuchaczy powtarzamy państwu słuchowisko Zygmunta Jabłońskiego oparte na opowiadaniu Bolesława Prusa, pod tytułem Nawrócony. Nawrócony. Zabieram pionka Łukasu. A ja wierzę, czuję. Ja, że wygram tę partię. Jak wygrasz dzisiaj, ja wygram jutro. Jutro nie będę mu grać. Sprawa w sądzie. Jaka sprawa? Z córką o kamienicę. I, I martwię się, że przegrasz? Mój adwokat Kryspin wyjechał z Warszawy. Może nie wrócić na czas i, i przegrasz sprawę. Biorę drugiego pionka Łukaszu. Byłby to dla mnie cios. Musiałbym oddać córce dom. A co będzie, jak moja własna córka, każe mi płacić komorne za moje własne mieszkanie. Zabieram konia. Szach królowej! Poza tym jutro przypada licytacja ruchomości tego stolarza, który mieszka w moim domu i za kwartał komornego Lajlak nie zapłacił. Mam już tego dosyć. Szachów? Tego stolarza. Dzień w dzień przychodzi tu ktoś z jego familii i pada mi do nóg blagając. Jeżeli nie odarowanie długu, to przynajmniej o prolongatę. Placzą, wyją, że stolarz ciężko chory i że licytacja może go zabić. Zabieram wierzę. A ja twego konia. Niepoczciwi ludzie oczerniają mnie, mówią, że jestem chciwy. Że jestem złym ojcem i złym gospodarzem, że chociaż noszę na piersiach 30 tysięcy rubli, to nie chcę odnawiać mieszkań i zarywam lokatorów. Drania nie ludzie. Co komu do tego, co na piersiach noszę? Na Pewnie, zły gospodarz. A co to? Czy ja stróża nie trzymam? Czy co pierwszego nie zgłaszam się sam po pokomorny? Czy nie zmusił mnie magistra do zrobienia asfaltowego chodnika przed domem? O, jeszcze dziś gotują tą obrzydliwą smolę pod oknami. A dymasz dusi. Bodaj z piekła nie wyjrzeli ci asfalciarze z głównym przedsiębiorcą na czele. No pewnie. Mówią, ja, że i mieszkań nie odnawiam. A dawnoż to kazałem Obmurować wspólną wygódkę? Szach! A mało przy tym miałem zgryzoty? No ale szkultaj Zrobił źle. Jaż musiałem mu nie tylko wstrzymać zaplaty, ale jeszcze zarykwirować jego narzędzia. Jeszcze raz szach. Hm. I taki lotor jeszcze. Grozić mi procesem, nachodzić mój dom i upominać się o swoje narzędzia i zapłatę. Robuś! Hm. Strach pomyśleć, jakie niesumienni ludzie są dzisiaj. Wszystko robi to chciwość. Szach i mat! Eee, ty zawsze wygrywasz, Łukaszu! Zawsze. Hm. Teraz to tylko w szachy. A dawniej... Hm. Dawniej, mój Boże... Schodziliśmy się co dzień na preferansa, pamiętasz? Ty, starzy sędziowie, prokurator Kryspin hm. przez 20 lat szmat czasu. No cóż, urwało się. Sędziowie i prokurator zmarli. Zostaliś ty, adwokat i ja. Pocieszam się tylko nadzieją, że prędzej lub później połączę się w niebie ze zmarnymi towarzyszami. I tam grać będę w preferansa przez całą wieczność. Tak, tak. A, no to już y, pójdę chyba późno. Powodzenia w jutrzejszym procesie. Do widzenia, Łukaszu. Do widzenia. A... Te ptaszyska? Tak halasują, że przy otwartym oknie spać nie mogę. Niech to. No to wszystko ten stróż Józef śmietnika nie zamyka. Czy, czy to nie mój pantofel na śmietniku? No tak. Wczoraj go wyrzuciłem. Ale, ale czy dobrze zrobiłem, że wyrzuciłem? Może mógł się jeszcze przydać. Chociaż co dzień musiałem go latać, na co, jak obliczyłem bez blędu, wychodziło mi z krawków za parę rubli rocznie. Kto tam wali we drzwi? Chcesz je wyłamać? List z kancelarii, pana adwokata. A może coś na piwo dostanę? Nie mam drobnych. O, to stary kutwa! Nosi na żebrach 30 tysięcy rubli, obdziera każdego i jeszcze na piwo nie chce dać, bo dajcie z piekła wyrzucili! Milcz, Szanowny panie, pociąg, którym pan mecenas koryspin wracał do Warszawy, rozbił się i dotychczas nie ma wiadomości, czy mecenas żyje, czy też zginął w wypadku. Zawiadomię pana natychmiast. Mm, niedobra wiadomość, o niedobra, bro, jakże mi zimno, o jeszcze ten asfalt, o, to byłby interes, gdyby mnie na wszystkiego dym asfaltowy umorzył teraz, zaraz, a tu proces nierozstrzygnięty, stolarz niezlicytowany, lokale niewy niewynajęte, Mularz może wykraść swoje narzędzia, a, a stróż, gdybym już nie wstał, zrewiduje moje zwloki i zabierze mi spod kaftanika 30 tysięcy rubli. A ja nie będę mógł nawet zaskarżyć. O. Czy to być może, abym ja przeżył 70 lat? Wydaje mi się, że dzieciństwo, szkoły, biuro, preferans, że to wszystko odbyło się wczoraj. Eee, czy te nowe, niesłychane myśli nie oznaczają bliskiego końca? <tryk> Ten zapach oswalb! Znowu go gotuję! <tryk> Asphalt. Asphalt. to As... <laughs> um, yeah, uh... Nie jestem! To ty, Kryspinia. Ja. Twój referent pisał mi, że pociąg rozbił się. A rozbił się. Twój referent domyślał się, że jesteś zabity. Miał rację. Więc ty nie żyjesz? Nie. A ja? Też nie. Powiedz mi, Kryspinie, mój kochany Kryspinie, gdzie my właściwie jesteśmy? Piekle. Rany boskie, a to ci ja zostawiłem dom i mieszkanie bez nadzoru. Co to? Prokurator i sędziowie. Zresztą, twoi dobrzy znajomi. Co robią tutaj? To samo co i ty. Siedzą w piekle, a poza tym mają dodatkowy obowiązek. Sądzą. Kogo, Kryspinie? Takich jak ty. A, a kto mnie będzie bronił? Ja. A jakimże prawem wy mnie sądzicie? Tu jest taki zwyczaj, że hultaje sądzą hultajów. Mój kochani, o jedno proszę. Skażcie mnie na pobyt w waszym towarzystwie. My tego bardzo chcemy, ale... Ale? Musisz. Dowieść sądowi, że w ciągu życia spełniłeś choć jeden czyn bezinteresowny. Jeden? Chyba sto, tysiąc! Ja całe życie postępowałem bezinteresownie. Czy nowo przybyły już jest gotów? Chodźmy. Proszę wstać! Widzę prokuratora. Tak, to on. Dostojni sędziowie, ten oto człowiek, jak wam z odnośnych dokumentów wiadomo, przez 70 lat spędzonych na ziemi nikomu nie zrobił nic dobrego, a wielu skrzywdził. Za takie postępowanie wyrokiem wyższej instancji zakwalifikowany został do 11. oddziału w czwartym departamencie piekła. Obecnie chodzi tylko o to, czy ma być przyjęty do naszej sekcji, czy posłany dalej. Zależy to od jego osobistych zeznań i dalszego postępowania. Czy adwokat obwinionego ma coś do powiedzenia? Zacytuję wam, dostojni sędziowie, jedną tylko, ale niezbitą prawdę w obronie mego klienta. Klient mój dobrze grał w preferansa i w szachy. To prawda! Mógł grać całą noc i nigdy się nie irytował. To prawda! Skończyłem, dostojni sędziowie. I zrobił pan bardzo dobrze. A teraz niech obwiniony... Wymieni jeden. jedyny czyn, który spełnił w życiu bezinteresownie. Dostojni sędziowie. Kazałem przed domem wylać chodnik asfaltowy, za który na dwa tygodnie przedtem podniósł pan lokatorom komornę. Odnowiłem wygódkę, ponieważ zmusiła pana do tego policja. Ożeniłem się. Panie sędziowie, ja wiele w moim życiu spełniłem bezinteresownych czynów, ale, ale jestem stary. Pamięć mnie nie dopisuje. Sędziowie, oskarżony ma rację. Poszukawszy, znalazłby niewątpliwie w swoim życiu nie jeden czyn piękny, bezinteresowny, szlachetny. Ale cóż, kiedy pamięć go opuściła, dlatego proszę, a nawet domagam się, ażeby sąd ze względu na wiek i przestrach obwinionego nie ograniczał się na jego zeznaniach, lecz poddał go próbom, które w całym blasku ukażą wszystkie jego wzniosłe przymioty. Niech tak będzie. Dobrze. Wobec czego niech oskarżony napisze charytatywną deklarację, tak jak to się pisze w kurierze. Napisałem. Proszę przeczytać. Od Łukasza X, właściciela domu na ulicy Marszałkowskiej pod numerem 14, srebrem rubli 3, składa się na cel dobroczynny. W tymże domu znajdują się na sprzedaż. Narzędzia mularskie i mieszkania do wynajęcia po cenach umiarkowanych. Pan napisał reklamę dla swego domu. Kto robi ofiarę na cel dobroczynny i robi ją bezinteresownie, ten nie może jednocześnie załatwiać spraw majątkowych. Co my z nim zrobimy? Zróbmy jeszcze jedną próbę. Dobrze. Oskarżony, niech dusza twoja wejdzie w ten stary pantofel, który przed kilku dniami wyrzuciłeś na śmietnik. Dixie. <trujne> Jak tu pachnie nie miło. Gdzie ja jestem? Mój Boże! Na śmietniku. Jestem pantoflem. Jestem moim własnym starym podartym pantoflem. Uf. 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 O, o, ktoś się zbliża. Tak, zbliża się do śmietnika. Kobieta. Żebraczka. Cze, czego. Czego ona szuka w śmietniku? O, w, w, wyciąga rękę. Mój Boże! Ona, ona wyciąga rękę po mnie. Ej, kobiecino! To ja... To jest mój pantofel! O! Ach, kto to mówi? Gdzie pan? Gdzie pan jest? Nieważne, gdzie jestem. Ważne, że to mój pantofel. A cóż wielmożnemu panu po takim łachu? O, no, lach, nie lach, ale zawsze on mój. Darmu go brać nie wypada, bo to wygląda na kradzież. Więc jeżeli nie chcecie mieć grzechu, to, to zmówcie paczorek za duszę Łukasza. Dobrze, panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci na wieki wieków. Amen. Nie odchodźcie jeszcze, matko. Za taki porządny pantofel moglibyście sprowadzić do mnie tutaj stróża, żeby zobaczył, czy moje mieszkanie jest w porządku. A gdzie on jest? Na ulicy. A tam go nie ma, widziałam. To może poszedł po wodę koło Zygmunta. A, mam lecieć do Zygmunta za ten pantofel. No rozumie się, przecie nie darmo. A ty kutwo, a ty skąpcze jakiś ty. A masz, a weźże sobie ten łach do piekła. Oto dostojni sędziowie, pantofel. Korpus delicti. Materialny dowód chciwości tego niegodziwca. Gdzie jest diabeł woźny? Jestem, panie prokuratorze. Wyprowadzić oskarżonego do ostatniego kręgu piekła. Nie, co nam po takim pensjonariuszu? Nie chcemy go. Co my więc z nim zrobimy? Co się panu podoba? Wyrzućmy go z piekła. Cała przyjemność po mojej stronie. Czy mogę go kopnąć? Hm, to zależy gdzie. W miejsce, gdzie plecy nazwy swą szlachetną tracą. Proszę bardzo. Co to? Gdzie? Gdzie jestem? U siebie w pokoju? Czy to możliwe? Że, wie, więc to wszystko? Więc, więc nie, nie byłem? Nie, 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 to to niemożliwe. papiery. Skrupy? Nie ma. Pantofla nie ma. Nie ma pantofla. Józef! Józef! A gdzie podział się ze śmietnika mój pantofel? A podniosła go jakaś baba. A cóż to za baba, Józefie? Wariatka, panie. Wciąż gadała do siebie i modliła się za zmarłą duszę. To, to ona wzięła ze sobą mój pantofel? Z początku wzięła, panie, ale potem zaczęła kogoś kląć i tak gdzieś rzuciła pantofliskiem, że go znaleźć nie można. Jakby się w piekło zapadł. Więc to jednak nie był sen. To była rzeczywistość. Mnie, Lukasza, wypędzono nawet z piekła. Boże, Boże, do końca świata będę żył w tej kamienicy, Między tymi gratami nosząc na piersiach banknoty rublowe, które tam nie mają żadnej wartości. Boże, boże, boże. Moje mularz od wyguczki. Zlituj się, wielmożny panie, i oddaj mi moje narzędzia. Ja tam procesować się z panem nie będę, bo mu bogi. Bez narzędzi roboty nie dostanę, a na kupienie nowych nie mam pieniędzy. No, weź sobie te twoje narzędzia i wynoś się. A... No co stoisz z rozdziawioną gębą? Brakuje ci czego? Już ci. Brakuje mi zapłaty za robotę. O, o, o ile się należy? Pięć rubli, wielmożny panie. Ale co ja miałem straty, żem robić przez ten czas nie mógł. Ileże śmiostrat? Chyba ze 6 rubli, mhm, mh, mh, mh. 5, 6, 7, 8, 11. No, no masz 11. Niech Bóg pana błogosławi! Niech Bóg pana błogosławi! O no, wynoście! No czego chcesz jeszcze? A żona mego stolarza. Panie! po z ostatni blagam! Nie licy pan nas! My się później wypłacimy. Ale dziś pan wie, że nie mam ani na doktora dla chorego męża, ani nawet na łyżkę strawy dla niego i dla dzieci. No, no, no Nie, że pani nie płaczy no, Tu. Ma no, pani dwa ruble na najpilniejsze rzeczy, a później dodam więcej. No licytację odwołam. No. a w mieszkaniu was zostawię i, i będę pomagał. No, no idźcie, idźcie. Bóg zapłać litościwy panie, Bóg zapłać. No, no idźcie, idźcie. No cała procesja dzisiaj.

Trybunale Boskim! Kiedy mówię, żeś wygrał sprawę przed Trybunałem Boskim, to znaczy, że się przegrał w Sądzie Ludzkim. I że albo musisz wynaleźć kruczek do nowego procesu, albo oddać twojej córce ten dom. Rozumiesz? Prze Przepraszam cię, Krespinie. Czyś ty. czyś ty nie zginął w tym pociągu, który się rozbił? Nawet nim nie jechałem. Co ty wygadujesz? Zaraz, zaraz, zaraz. zaraz. Więc nie rozbiłeś się i, i nie byłeś w piekle. Ty masz bzika, Łukaszu. Ja ci mówię, żeś przegrał proces, a ty mi pleciesz o piekle. Miałem... miałem dziwny i przykry sen. Co tam, sen Mara Bóg wiara. Teraz nie o sny chodzi, ale o to, czy wynosisz się z kamienicy, czy też dalej procesujesz się z Turką. Proces. Tak to rozumiem. Ale, ale. Natknąłem się na schodach na stolarzową. Powiedziała mi, że odwołujesz licytację ich rokomości. Czy to prawda? O, niech Bóg broni. Byłem trochę rozstrojony i obiecałem, że cofnę licytację. Ale teraz jestem już zupełnie trzeźwy i uroczyście odwołuję wszystkie nierozsądne obietnice. Teraz poznajecie, bo kiedym tu wszedł. Wydawałeś mi się jakby innym człowiekiem. Ten sam, ten sam do śmierci, zawsze twój Łukasz. Żal mi tylko trzynastu rubli, które pozwoliłem sobie wydrwić. No i tego pantofla. Istnieje wodorost pochodzący ponoć z Ameryki, który odznacza się takim łakomstwem i tak szybkim rozwojem, że gdyby go nie wytępiano, zapchałby sobą wszystkie rzeki, stawy i jeziora na świecie, zagarnąłby każdy cal ziemi wilgotnej, pochłonąłby wszystek węgiel z powietrza, zdusiłby wszystkie inne wodorosty. Nie przez zawiść, złość lub brak poszanowania cudzych praw, ale tak sobie. Zwrodzonego popędu. Usłyszeli Państwo słuchowisko radiowe Zygmunta Jabłońskiego Nawrócony, oparte na opowiadaniu o tym samym tytule Pióra Bolesława Prusa.